Mieszkam w Wielkiej Brytanii. Koleżanka z pracy usłyszała o tym od swojego męża. On z kolei pracuje z kimś, kogo siostra trafiła do ostatniego wagonu metra kilka tygodni temu. Było tam pięć rzędów wolnych siedzeń, a w ostatnim szóstym rzędzie siedziała trójka ludzi. Trochę się bała, więc usiadła po przeciwnej stronie. Po chwili zobaczyła, że kobieta siedząca naprzeciwko gapi się na nią. Wyjęła książkę i zaczęła czytać, ale wciąż czuła na sobie spojrzenie tamtej kobiety. I rzeczywiście wciąż się w nią wpatrywała. Pociąg zatrzymał się na kolejnej stacji, wsiadł mężczyzna. Rozejrzał się po wagonie, spojrzał na nią i na ludzi siedzących naprzeciwko i usiadł obok niej. Jak tylko pociąg ruszył ze stacji, facet nachylił się i powiedział jej szeptem do ucha: Jeśli wiesz, co dla ciebie dobre, to wysiądziesz ze mną na następnej stacji. Bała się, ale pomyślała, że to rzeczywiście będzie najlepszy pomysł. Wysiąść na najbliższej stacji wedle jego prośby, tam mogą być ludzie i nic jej nie zrobi. Dojeżdżają na stację, wysiadają, mężczyzna odzywa się pierwszy. Dzięki Bogu, nie chciałem cię wystraszyć, ale musiałem cię stamtąd wydostać. Jestem lekarzem. Kobieta siedząca naprzeciwko ciebie była martwa, a tych dwóch ją trzymało, żeby nie upadła.